Jeżeli szukacie smartfona do tysiąca siedmiuset złotych i już prawie wybraliście coś od Xiaomi, to może warto się zatrzymać i jeszcze wziąć pod uwagę Motorola One Zoom. Smartfon zapowiada się bardzo obiecująco i już nie mogę się doczekać, żeby sprawdzić, co One Zoom potrafi. Na pierwszy rzut oka Motorola wygląda na smartfon, który może zamieszać na rynku. Jak się trochę bliżej przyjrzałem, wcale tak kolorowo nie jest, a o co dokładnie chodzi, zobaczcie w dzisiejszym odcinku. One Zoom robi ogromne wrażenie już od pierwszego kontaktu z tym telefonem. Ochy i achy lecą w kierunku szkła na tylnym panelu. Jest to satynowe wykończenie, jak to Motorola proklamuje. Matowe szkło Gorilla Glass trzy nie dość, że wygląda bardzo ładnie, to do tego jest nieprawdopodobnie praktyczne. Ten smartfon nie zbiera brudu, nie palcuje się i nie pamiętam, który telefon aż takie zrobił na mnie wrażenie. Nie ma róży bez kolców, także i wykonanie ma swoje wady. Smartfon jest dość gruby i nie najlżejszy w swojej kategorii. Pochwalam natomiast, w jaki sposób Motorola uporała się z oznaczeniami produktu. Znalazły się one na dolnej ramce, a nie na pleckach. Jak widzicie, Motka ma cztery aparaty, ale nie wiem jak wy, ale uważam, że umieszczono je bardzo estetycznie na nieco wystającym elemencie. Ma on dodatkowo inny wzór, który ciekawie odbija światło. Creme de la creme plecków to jednak logo i to nie tylko dlatego, że jest ono po prostu ładne, ale również dlatego, że jest podświetlane. Jak korzystam ze smartfona, to cały czas się podświetla. Gdy jest urządzenie zablokowane, to pulsuje, gdy mamy nieprzeczytane powiadomienia, ale mimo wszystko to można zmienić w ustawieniach. Designersko to wygląda i nie można odmówić funkcjonalności. One Zoom to również pierwszy smartfon Motorola ze skanerem odcisków palców w ekranie. Czasami trzeba zapłacić frycowe za nowości, ale nic takiego nie ma miejsca w przypadku Motorola. Skaner jest umieszczony na dobrej wysokości i działa błyskawicznie. Wystarczy delikatnie przyłożyć palec na skanerze i smartfon jest odblokowany. Nie trzeba przytrzymywać palca na ekranie, tak jak to miało miejsce na przykład w Galaxy A pięćdziesiąt czy A siedemdziesiąt, czyli przez dłuższą chwilę. Do tego mamy rozpoznawanie twarzy, które nie rozczarowuje, a nawet ba, wspiera nas i często wyprzedza przyłożenie palca do skanera. Motka zaskakuje również i w kwestii ekranu. sześć i trzydzieści dziewięć setnych cala i rozdzielczość Full H D plus to akurat rozsądek w czystej postaci. Do tego technologia ekranu nazwana przez Motorola Max Vision O L E D, gdzie najważniejsze słowo tej frazy znajduje się na ostatnim miejscu. O L E D w tej cenie to na pewno spora okazja. Słysząc O L E D, pewnie myślicie o topowych ekranach. Do takich motce trochę daleko. Kolory są lekko zielonkawe, ale mamy świetne czernie, bardzo dobrą jasność maksymalną, chociaż można oczekiwać po L E Dzie nieco więcej. Uczciwie spoglądając na reprodukowane kolory, mogę jednak powiedzieć, że jest więcej niż bardzo dobrze w tej cenie. Co ciekawe, ekran chroni szkło Panda King Glass. Szkło jest zaokrąglone i smartfon przyjemnie się obsługuje.
Wyświetlacz ma wcięcie w postaci kropli wody. Jest ono bardzo subtelne, a ramki dookoła urządzenia to współczesny standard. Standardem robi się brak jacka trzy i pół milimetra w smartfonach, ale Motorola nie zalicza się do tego grona. Na słuchawkach nie jest Vivaldi w swojej kategorii i jakość dźwięku nie zrobiła na mnie wrażenia. Profile korektora bardzo mocno spychają wokal na drugi plan, scena jest wąska, dźwięk przestrzenny na pewno mógłby zaoferować trochę więcej. Nietuzinkowym rozwiązaniem jest umieszczenie głośnika multimedialnego na górnej krawędzi. Głośnik nie jest donośny, ale na maksymalnej głośności gra bardzo przyjemnie dla ucha. Niestety o basach możemy zapomnieć. Jeżeli czekacie na recenzję Xiaomi Redmi Note osiem Pro, to już niebawem będzie na kanale, ale żeby Was nie ominęła, koniecznie zasubskrybujcie kanał tym czerwonym przyciskiem na dole. Będę Wam bardzo wdzięczny, a Wy będziecie oczywiście na bieżąco. Solidnym punktem tego smartfona jest bateria. cztery tysiące miliamperogodzin to wartość, która pozwala na pracę w okolicach pięciu godzin na ekranie, co przekłada się na półtora dnia korzystania ze smartfona przy normalnym, mieszanym użytkowaniu. Sami musicie odpowiedzieć, czy dla Was to dużo, czy mało. W standardzie jest piętnastowatowe ładowanie kablowe, ale nie ma ładowania indukcyjnego. Większość przeciwników One Zoom będzie wytykać temu smartfonowi mało atrakcyjne podzespoły względem ceny. Mowa o ośmiordzeniowym Snapdragonie sześćset siedemdziesiąt pięć o maksymalnym taktowaniu rdzenia dwa gigaherce. Galaxy A sześćdziesiąt z tym samym procesorem z Chin można kupić za osiemset złotych, także jest to w jakiś sposób wymowne. Niemniej Motorola wyróżnia się bardzo dobrą optymalizacją systemu, także spoglądam na ten procesor w trochę inny sposób. Producent wyposażył One Zoom w cztery giga ramu i sto dwadzieścia osiem gigabajtów na pliki, plus możliwość rozszerzenia tej przestrzeni o kartę S D. Sporym rozczarowaniem jest brak projektu Android One. Motorola One, One Vision, One Action należało do tego programu, także nie rozumiem, dlaczego w ten sposób producent postąpił. W obliczu bardzo fajnych zmian w Androidzie dziesięć trochę boli fakt, że nie ma pewności, że tę wersję systemu testowany model otrzyma. Oprócz aplikacji Moto, w której znajdują się ustawienia skrótów, gesty w postaci nawigacji jednym palcem, wprowadzania smartfona w tryb nie przeszkadzać za pomocą odwrócenia urządzenia, można też skalować okno widoku interfejsu. To właśnie oprócz tej aplikacji żadnych innych udoskonaleń Motorola nie wprowadza do systemu. Brakuje mi pełnego motywu ciemnego i przede wszystkim klasycznych gestów sterowania. Najważniejsze, Motorola One Zoom działa jak złoto. Szybkość tego smartfona jest rewelacyjna, wielozadaniowość bez zastrzeżeń i trochę mam skojarzenia z iPhone'ami, które też mają na przykład mniej ramu niż androidowa konkurencja, a oferują często dużo lepszy komfort pracy. Takich oczywistych rzeczy jak N F C nie zabrakło. Jakość rozmów jest bardzo dobra, z zasięgiem również nigdy nie miałem problemów. Bardzo, ale to bardzo ciekawie jest w przypadku aparatów One Zoom. Mamy ich aż cztery. Żebyście się nie pogubili, to specyfikację obiektywów wypisuję Wam na ekranie. cztery sekundy na zapoznanie się z nimi. Najważniejszy jest obiektyw główny. Rozdzielczość tej matrycy to czterdzieści osiem megapikseli i jasność jeden przecinek siedem wraz z optyczną stabilizacją. Mamy szeroki kąt o rozdzielczości szesnaście megapikseli oraz obiektyw telefoto o trzykrotnym zoomie optycznym z optyczną stabilizacją obrazu. Czwarty obiektyw służy do pomiaru głębi. Jak wyglądają fotki?
Tutaj spore zaskoczenie, bo główny obiektyw robi bardzo przeostrzone zdjęcia, które po przybliżeniu nie mają zbyt wiele informacji. Też na tych fotkach rzuca się w oczy zbyt podkręcony kontrast, a samo zdjęcie jest mało plastyczne. Kolory są też trochę zimne. Jeżeli te zdjęcia przyrównamy do trzykrotnego zoomu optycznego, to rezultaty są zadziwiające, bo zoom wygląda dużo naturalniej. Nie ma tutaj też problemu z przeostrzeniami, a do tego kolory, jak i ogólna plastyka jest dużo, dużo przyjemniejsza dla oka. Takie efekty widoczne są przy włączonym, jak i wyłączonym H D R. Efekty fotografowania na szerokim kącie to takie wrażenie pomiędzy jednym a drugim obiektywem. Szeroki kąt ma dużo przyjemniejsze kolory niż ten główny, ale już brakuje ostrości na zdjęciu. Ustalmy, że ogólne wrażenie nie jest złe, jest dobrze, o ile zdjęcie nie wykorzystujecie w pełnej rozdzielczości albo nie przybliżacie go. Pozostają jeszcze warunki nocne. Mamy wsparcie trybu nocnego, który daje radę. Możecie porównać sobie efekty w automacie i w trybie nocnym właśnie teraz na ekranie. Filmy nagramy maksymalnie w cztery K, a slow motion Full H D przy stu dwudziestu klatkach lub w H D przy dwustu czterdziestu. Mamy również wsparcie elektronicznej stabilizacji obrazu. Co do filmów jest analogicznie. Na standardowym aparacie jest obraz przeostrzony, na szerokim kącie są lepsze kolory, ale brakuje ostrości. Stabilizacja działa bardzo dobrze. Na koniec selfie, które pstrykniemy aparatem o rozdzielczości dwadzieścia pięć megapikseli o jasności dwa zero. W automacie zdjęcia są bardzo plastyczne, kolory odpowiednio nasycone, wystarczająco informacji jest na zdjęciu. Po włączeniu trybu portretowego kolory są wypłowiałe, a wygładzanie twarzy działa bardzo agresywnie. Efekt rozmycia możemy regulować. Są również różne efekty oświetlenia, które właśnie widzicie na ekranie.
Podsumowując, biorąc pod uwagę wszystkie za i przeciw oraz niedopracowania związane na przykład z aparatami, muszę stwierdzić, że konkurencją Xiaomi Mi dziewięć T i Mi dziewięć T Pro Motorola One Zoom nie będzie, więc pozostaje jedynie czekać, aż ten smartfon stanieje. Jednak mimo wszystko, jeżeli macie chrapkę na coś zupełnie innego, na coś, co nie jest odgrzewanym kotletem, to jak najbardziej motkę mogę Wam polecić. To wszystko z mojej strony, cześć i widzimy się w kolejnych odcinkach.